Cześć kochani, dzisiaj przepis na przepyszny i prosty kopiec kreta. Zapraszam. Zaczynamy od przygotowania ciasta czekoladowego i to ciasto czekoladowe nadaje się nie tylko do kopca kreta, ale też do innych przepisów. Zaczynamy od ubicia jajek z cukrem. Jajka z cukrem muszą być ubite na jasną i puszystą masę. Dosypujemy cukier i całość miksujemy. Trwa to około 5 do 7 minut. Na taką jasną i puszystą masę jajka mają potroić swoją objętość. W czasie, gdy jajka się ubijają, przesiejemy mąkę, kakao, proszek do pieczenia oraz sodę. Czyli wszystkie suche składniki mieszamy ze sobą. W czasie, gdy jajka się ubijają, wstawcie sobie piekarnik na 180 stopni, grzanie góra-dół. Całość dokładnie ze sobą mieszamy, aby suche składniki idealnie się połączyły. Mokre składniki, czyli olej i mleko, łączę ze sobą, czyli wlewam po prostu olej do mleka. Jajka ubite, zmniejszamy teraz obroty miksera i będziemy dolewać mokre składniki, czyli mleko razem z olejem. Gdy wszystko nam się ładnie połączy, dodajemy suche składniki. A dobra, nie mam czasu. Możecie wsypać wszystko naraz, nic się nie stanie. Ubijamy, aż wszystko pięknie się połączy. No i gotowe. Ekspresowe, proste ciasto czekoladowe. Przelewamy teraz ciasto do formy wyłożonej wcześniej papierem do pieczenia. Ja tutaj mam formę o średnicy 24 cm. Oczywiście pamiętajcie, że całą gramaturę macie w opisie filmu, więc wszystko tam znajdziecie. To zawsze na cieście na górze robię takiego zawijasa, żeby ciasto ładnie, prosto wyrosło. Ciasto ląduje teraz w piekarniku, tak jak wcześniej wspominałam, nagrzanym do 180 stopni. Będziemy je piec około 45 do 50 minut. Do suchego patyczka pamiętajcie przed wyjęciem, żeby sprawdzić, czy ciasto jest dobrze upieczone. Krem w kopcu kreta to nic innego jak ubita śmietanka kremówka z cukrem, pudrem i z potartą gorzką czekoladą. Oczywiście zamiast gorzkiej czekolady możecie użyć mlecznej, jeśli macie taką ochotę. Ja używam śmietanki kremówki 36%, ponieważ ona lepiej się ubija i później lepiej łapie konsystencję w kopcu kreta, więc wlewamy śmietankę kremówkę, dosypujemy cukier puder i całość ubijamy na piękną, puszystą, bitą śmietanę. Oczywiście kontrolujcie, żeby śmietana Wam się nie zważyła, żebyście nie przebili śmietany i żebyście oczywiście nie zrobili masełka. A ja w tym czasie zetrę sobie gorzką czekoladę.
Jak w łatwy sposób rozpoznać, że bita śmietana jest idealnie ubita? W ten sposób, że ona robi się matowa i ma też takie specyficzne chlupanie o ścianki miski. Więc jak już będzie prawie ubita, to dosypujemy czekoladę i tylko delikatnie mieszamy, żeby nie przebić bitej śmietany. I gotowe. Zobaczcie, jak się pięknie ubiło. Właśnie taka wasza bita śmietana powinna być. Ja teraz całą masę chowam do lodówki i czekamy, aż ciasto się upiecze. Ciasto upieczone, pięknie wyrosło, jest już wystudzone, bo z gorącym nie dałoby się pracować. I teraz ścinamy tylko górkę na prosto. I teraz w kopcu kreta zanurzone są banany i ta bita śmietana z czekoladą, więc musimy trochę ciasta tutaj wydrążyć. Nacinam przy bokach, zostawiając tak około centymetr. I teraz za pomocą łyżki wygrzebujemy ciasto. Ja sobie od razu miseczkę przygotowałam, bo to ciasto posłuży nam do tego, aby przecież ten kopiec kreta obsypać. Prosiliście mnie, abym przygotowała dla Was przepis na kopiec kreta, bo chcieliście uzyskać taką domową, przepyszną wersję, więc koniecznie piszcie mi komentarze. Ja je wszystkie czytam, a później staram się dla Was pisać te wszystkie receptury, więc naprawdę te komentarze są mi przydatne. Ciasto wydrążone. Zajmiemy się teraz bananami. Fajnie, żeby banany do kopca kreta były dojrzałe. One mają wtedy dużo fajniejszy aromat. Banany przekrajam teraz na pół. Jeśli wolicie, możecie dać banany normalnie w plasterkach i wykładamy do ciasta. Jeszcze została nam cytrynka, żeby banany nam nie ściemniały. Tutaj te okruszki sobie mocno pokruszcie, żeby nie było takich kawałków grubych. To zobaczcie, ta cała dupka nam została. Z niej też możecie wydrążyć to ciasto i na przykład też z tej części zrobić cake popsy. Dodać trochę mascarpone, na cake popsy znajdziecie tutaj i będziecie mieć super fajne lizaki dla dzieciaków, więc nie wyrzucajcie tego, to jest samo dobro. Można posmarować dżemem i zjeść. Najpierw wykładam schłodzoną bitą śmietanę tutaj na banany i dokładnie przyklepuję ją, tak aby ta bita śmietana dokładnie tam wszędzie weszła. No i jak to mamy za sobą, to wykładamy całą resztę. Teraz musimy tu taką uformować kopułkę. Oczywiście możecie zrobić więcej bitej śmietany, żeby ta kopułka była większa. Natomiast dla mnie ta ilość bitej śmietany tutaj jest wystarczająca. I całość obsypujemy czekoladową kruszonką i robimy z tego prawdziwy kopiec.
Kopiec kreta gotowy. To naprawdę przepyszne i łatwe ciasto do zrobienia na każdą, każdą okazję. Musimy teraz wykroić kawałek, bo ja się już nie mogę doczekać. Oczywiście najlepiej, gdyby to ciasto postało trochę w lodówce, najlepiej całą noc. Przeszło smakiem banana, złapało wilgoć od kremu, ale czego się nie robi dla Was. No, ale będzie jedzone. To ciasto jest naprawdę przepyszne. Bardzo proste smaki. Nie jakieś wymyślne. Każdy dobrze zna to ciasto, tylko w wersji pudełkowej. Teraz możecie je zrobić nie z pudełka w domu. Jeśli podobał Wam się mój przepis na kopiec kreta, łapkujcie, subujcie, wpadajcie na Instagrama i do zobaczenia przy kolejnych odcinkach. Cześć! A jeśli szukacie innych prostych inspiracji, to znajdziecie je tutaj.